Widzowie, z tej strony Elzard, witam na kolejnym odcineczku. Znowu na ryneczku Steam i mamy lekkie spadki, w sumie to może nie, to jest złe powiedzenie, lekkie spadki, spadki po prostu na glitterkach. Zaraz wam pokażę, jak to się prezentuje wszystko, jak to wygląda cenowo na naszych naklejeczkach. Chociaż ceny są w sumie dalej atrakcyjne, jeżeli patrzymy na przykład na Apexa i na Mouse, no bo są dosyć duże, patrząc do wcześniejszych. No i na szybkim wstępie sponsor odcineczka, również przypominam o konkursie, jaki jeszcze jest i jaki jeszcze będzie na oto tego kałaszka Ratroad za 4 ponad dolarki, więc co, może by wygrać, wystarczy zostawić łapkę w górę, strzelić subika, napisać jakiś komentarz pod dwoma ostatnimi filmami lub tymi, co będą, kilkoma, lub tym, wystarczy pod jednym i oczywiście w sumie nie fajnie, i zrobić jakiegoś trade'a na stronie SkinsMonkey, właśnie tutaj z moim kodem ELzard, link do strony macie w opisie. Strona oferuje darmowe 5 dolarów z kodem właśnie ELzard tutaj przy wymianie, więc bardzo spoko opcja. Przy wpłacie również z moim kodem dostajecie 35% bonusu, ale aktualnie tutaj właśnie mam nagrodę halloweenową, czyli przy doładowaniu przez 100 dolarów dostaję 45 dolarów za free i do tego jakby mało strona nie wlicza cen naklejek, przez co wyjmiecie naprawdę ładne krawciki ze strony w spoko cenach, w sumie takich samych jak normalnie skin, plus tego będą jakieś ładne crafty. I często właśnie te krawciki są dosyć drogie, jak poszukacie, więc można je potem sprzedać troszeczkę drożej na rynku Steam. Wracając do filmu. Tak, jak to się wszystko prezentuje? Aktualnie Apex 2.36, czyli w sumie naklejka, która mnie najbardziej interesuje, tutaj w piku zrobiła 2,90 i tak naprawdę to jest chyba najwyższa cena, jaką... Nie no dobra, tutaj wcześniej miała wyższą, dobra, nieważne. Ale jest to najwyższa cena od bardzo, bardzo długiego tutaj czasu, jak widzimy, jaką zrobiła i jest ona aktualnie najwyższa, co mi się wszystko bardzo ładnie układa. Mieliśmy teraz jakiś ładny spadek i ciekawe, czy ta cena odbije. Aktualnie 2,36, to na wykresie po 2,30. Fajnie by to odbiło, chociaż ta cena i tak jest satysfakcjonująca. Patrząc po ile ja wam polecałem tą naklejkę i w sumie w jakim niedalekim odstępie czasu. Ja tutaj nawet miałem złotówkę na jej zarobku, patrząc w sumie w piku jakbym sprzedawał. I tak naprawdę to na tym mogłem sobie ładnie zarobić. Ale ja jeszcze tego Apexa nie sprzedawałem, bo ja z Apexem mam inne plany i ja go raczej trzymam na długoterminówkę. Ktoś z Was też mnie pytał a propos Paryża, czy opłaca się coś sprzedawać, tylko co to było? Kurczę, zapomniałem, a miałem się tego odnieść na odcinku, chciałem. I powiem Wam, że zapomniałem, co to była za rzecz. Ale jeżeli... O, Greyhounda ktoś pytał, czy jeżeli ktoś zakupi Greyhounda właśnie za jakieś tam 5-6 zł, czy to dosyć mu szybko odda, bo by chciał szybko zarobić. Generalnie to, jeżeli chodzi o Greyhoundy w holo i wiele innych naklejek w sumie holo, tych tanich z Paryża, no ja raczej to kupuję z zamiarem long terma i przytrzymania na jakiś rok, dwa minimum, żeby sobie to potem sprzedać z dużym zarobkiem. A czy to na short terma może wyjść? Powiem Wam, że raczej nie, chociaż jest też na to szansa, no nie? No po świętach raczej bym widział szansę, może z jakimiś lekkimi odbitkami i może trochę pójdzie, ale na pewno nie na tyle, ile byście chcieli zarobić w short termie, patrząc po prostu na cenę, no nie? Mouse, jeżeli chodzi o cenę, prezentuje się na poziomie 5 równych złotych, 5 złotych. To również tak samo właśnie ten sam spadek co przy Apexie i tu widzimy już lekką taką odbiteczkę. W cenie również tak samo fajnie cena tutaj poleciała. Autografki Tutaj jakieś w sumie lekkie, w sumie ładne spadki pod zakup, po złoty 39 można kupić. Fajne ceny tutaj można wyjąć, jeżeli ktoś jest zainteresowany. W sumie ja nawet nie wiem, czy sobie nie dokupię tych naklejek. W takich zleceniach aż w sumie sobie złożę zlecenia. Czemu by nie? Odcineczku 1,41, dobra. Póki co skromnie polecę 50 po prostu. Więcej, więcej trochę ich mam też w magazynach, a jak się kupią, to zawsze spoko opcja i przytrzymanie ich long. Apexa również bym dokupił, ale Apex jest teraz w wyższych cenach, więc Apexa sobie nie kupuję. Apexa czekam. Jak to wyglądało na Fnatic? W sumie Fnatic nie obserwuję, jak się tam prezentuje. A Fnatic sobie rośnie. Jak widzimy, niektóre są spadki tutaj na Apexach, ale na Fnatic to w sumie sobie ładnie leci. I okej, niech sobie leci. Czy tak samo się w sumie Monte zachowało, bo też mi się wydaje, że jest droższe niż było. Czy tak samo Monte poleciał? Również zobaczcie to na Monte. Mamy w sumie spadki i wzrosty na Paryżu. Glittery się zachowują w jednej, wiecie, na jednych naklejkach w górę, na drugich w dół. Strasznie dziwne w sumie, bo często tak, że po prostu albo wszystko leci w górę, albo wszystko leci w dół. Pain w sumie nic ciekawego się tutaj nie dzieje. Into the Breach, pokaż mi, jak tutaj się to prezentuje. Na Into the Breach również mamy duże tutaj wzrosty, czyli w sumie wzrosty i spadki. Ja się głównie skupiłem na Apexie i na Mausie, bo na nich się najbardziej skupiam. Ale tutaj widzimy też są wzrosty, więc jak ktoś ma glitterki. Generalnie glitterki mi się wydaje, że patrząc na aktualne ceny, jakie są na glitterach, i spoko inwestycja, i spoko to trzymać, i nie wymaga to jakiegoś dużego budżetu, więc ja serdecznie zawsze glitterki Wam polecam i będę polecał, bo to jest, oczywiście ktoś chce, jaki cel jest tego kupowania i tak dalej, i jaki to jest event, to chodzi też, ale no ja często glitterki polecam, bo są po prostu ładne naklejki. Myślałem też, czy właśnie Woody'ego, kurczę no, zajdzie mi, Woody'ego nie dokupić, ja sobie czy dokupić, no mam ich w bardzo małych ilościach, ale po prostu sobie kupić trochę więcej, bo w sumie Woody ładnie tutaj naklejka prezentuje, podoba mi się. I bo myślę sobie nie dokupić, ale tak też się czaję pakiet, to nie chcę skupywać, tak myślę właśnie, ale chyba teraz właśnie też złożę na odcineczku jakieś zleconka po 20 groszy, też jakieś, nie wiem, 100 zleceń zrobimy sobie leciutko. Jak się kupi, to się kupi, jak się nie kupi, to się nie kupi. Prosta piłeczka. Dobra, poleci, leci, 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 szukanie, dobra, złożone. Czy może być lepszy okres na kupowanie tego? Może być święta, ale ja aż tak się tym nie przejmuję, bo wiadomo, jak to u mnie jest długoterminowo, to i tak to będzie leżeć w magazynach, więc tak naprawdę, no wiadomo, można kupić trochę po lepszej cenie pewnie, ale i tak ja tak na to nie patrzę, bo patrzę sobie ze względu na to właśnie, że te ceny, jak nawet spadną, to mnie to nie będzie interesować, bo plan jest taki, żeby to trzymać długo w magazynie i po prostu potem wszystko sprzedać. Więc to było tyle. Jeżeli film wam się spodobał, to łapkę w górę, strzelcie subika, pamiętajcie kod ELzard, trzymajcie się, cześć, cześć.